No i siemanko, tu znów ja, czyli Gumiś876 i dzisiaj nagrywam odcinek z moim kolegą Olafem niemiecką artylerią czwartego poziomu, tak. Olaf, przywitaj się.
Dzień dobry.
No to może zagramy bitwę, co nie?
No.
Ja biorę to Martę. Mój kolega jedzie M37, to jest też czwarty poziom artylerii. Tak, jak mogliście zauważyć, mam wybadanego ISA trzeciego i w garażu mam już ISA w końcu. Tak. Nasza mapa to fiordy. Bitwa standardowa. Losowanie powiem wam, no w sumie średnie. Mogło być lepsze, ale nic.
Jak coś, to pojedziemy na taki cypelek. Dobra, bo tam się skampimy w krzakach i będziemy tam snajpić.
Okej, mi pasi.
Jest na całą okolicę, to więc będziemy tam dużą większość mogli zdjąć.
Oli,
Co?
ja sobie polecę tu na ten kwadracik, patrzcie. O, na ten, widzisz?
Mi się jeszcze mapa nadal nie załadowała. Mi się tak wolno ta mapa ładuje.
No racja, zapomniałem. Oli, ile ty masz teraz FPS-ów?
Mi się jeszcze nie załadowało nadal.
Dobra. Ja już tu lecę w krzaczki się schować i kampimy.
Dobra, bo jak coś, to ja bym Reginów.
Aha, i jeżeli ktoś by chciał wiedzieć, czym nagrywam, no to ja nagrywam programem Bandicam. I jeżeli ktoś chce zagrać ze mną w Plutonie, no to ja się nazywam Gumiś876, a mój kolega... Chwila. Mój kolega się nazywa Olib2005. Jak ktoś chce z nami pograć, to pisać.
Debilnie nas trochę rzuciło.
No w sumie tak, ale mamy lekką przewagę, bo mamy te dwa ciężkie to. No to możemy coś tu zdziałać, co nie? Oli, ja tu będę takiej górki tu pilnował, bo tu zawsze dużo graczy jedzie.
No.
Czekaj, bo tu nie wiem, czy tu w ogóle jest. Dobra, to jest tam. O, tu się pojawiło. Ja tu będę walił w te...
Coś. LOL! Weź!
No niestety te T49 ode mnie nie dostało, ale bo się schowało.
Weź nie strasz.
Tu Su-85. Oli!
Co?
Jak coś, to tu masz w mieście te Su-85B. Aha, i link do mojej paczki modów macie w opisie.
Jest, już.
Jak ktoś by chciał. Dobra, T49 się pokazało.
Jest. LOL, też nie. No Boże, zgas.
No,
No, Stłuczek, stłuk.
wiem, widzę go, Oli.
O lol, czemu on się ruszył?
Tak i...
Czemu on się ruszył?
Aha! I zapomniałem wam powiedzieć, że rekrutujemy do klanu Wawel.
Boże.
Jeżeli są chętni, no to pisać do mnie. Ja z chęcią przyjmę.
A wiesz co? Ja chyba się zrekrutuję. Nie?
No to cię zaproszę. Oli, uważaj, bo tutaj Su-85B ucieka. Tu T-40 ucieka.
Co na nas tam leci? Krzyż.
O kurde, ale ja tu baga miałem.
Teraz.
Miałem lekkiego baga. Ja tu pilnuję sobie tu wszystkiego. Stuk tu jest, ej Oli.
Co?
Jak coś to tu jest stuk, a tu M8A1 jeszcze jest. Kurde, M8A1 by znowu uciekł. Lol. Oli, uważaj, bo tu się przebili do nas.
Co?
No i mogą nas zdjąć na hita. Dobra, Oli.
Spitalajmy stąd.
Nie, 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 stój, stój, stój. Ja tu chcę T40... Ja w tu T40 uderzyłem. No, Su-85B, Oli miał rację. No, niestety.
Mogliśmy stąd spitalać.
No. No.
No i teraz jak zacząłem spitalać, to już było za późno. Jakbyśmy razem spitolili, to byśmy chociaż jakieś szanse mieli.
No. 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 No i w tym odcinku.
No ale
No i w tym odcinku to by było na tyle, więc dzięki za uwagę i na razie.